Jest. Cześć wszystkim. Powiem szczerze, ja już tak sobie myślałem, jest luty. Ja mam te obowiązki różne na swojej głowie, że już nie nakręcę absolutnie filmu do meczów reprezentacji, do debiutu Paulo Sousy, może do powołań, może do powołań. Ale kolega kibic Manchesteru United podsunął mi ten pomysł, więc już wiecie, na jaki temat dzisiaj będzie. Na temat tego, jak Manchester United się spisuje w tym sezonie, jak sobie radzą podopieczni Solskjaera. Ja powiem wprost. Na temat Premier League to nie wiem, czy ją obserwuję gorzej niż 2 lata temu. Jak kręciłem jakieś filmy na temat Manchesteru City, bardzo mi się zawsze podobał futbol Guardioli, te podania, szybka wymiana piłki, ty do mnie, ja do ciebie, nie? Bardzo, bardzo ciekawy futbol preferowany przez Guardiolę. Przytaczałem w filmie, gdzie wyglądałem jak zwłoki w Świtezi. A tak, no. Parafrazując dzikiego trenera, teraz też wyglądam jak słowacki chlebak, czy jak to on tam określa. On to ma takie miksy, że to... Dobra. Wracając, abstrahując już od mojego wyglądu i tego, co się tam dzieje w komentarzach, no to co sądzę o Manchesterze United? No ciężko, żebym twierdził, że w tym sezonie nie idzie im dobrze. Nie brałem ich w ogóle na poważnie. Dobra, nie w ogóle, ale tak traktowałem ich jako trzeci, czwarty do brydża, który jeśli już miałby namieszać w walce, to oni namieszają. Nie jako pierwszy, nie jako drugi zespół. Wiadomo, że uważałem, że pierwszy gdzieś jest Liverpool, drugi jest Manchester City, te dwa zespoły będą ze sobą rywalizowały. Futbol totalny Kloppa, gegenpress, absolutny pressing, linia obrony bardzo wysoko ustawiona z tą tiki-taką Guardioli. A tutaj włącza się Manchester United. Ja powiem wprost, że zawsze jak słuchałem ludzi mądrzejszych od siebie na temat Manchesteru, ale również widziałem ten futbol, to było mi ciężko zdefiniować tą piłkę przez Solskjaera. W sensie, jaki styl poszukuje Manchester. Ale ja myślę, że ten styl znalazł w tym sezonie. Na pewno jest on ofensywny. I co jest kluczem do dobrych wyników Manchesteru, że oni idą na rywalizację z Liverpoolem czy Manchesterem City. Ja powiem, że tym piłkarzem jest Bruno Fernandes. Jeśli ktoś sobie prześledzi polskie media sportowe, to jest na przykład kanał Foottrack, gdzie parokrotnie już padały opinie, że jak ludzie w Udinese obserwowali Bruno Fernandesza i Piotra Zielińskiego, to mówili, że No, że Piotr jest dwa razy lepszy od Bruno Fernandesza, znaczy był dwa razy lepszy. I patrząc z perspektywy czasu, nie można powiedzieć, że Zieliński zmarnował karierę. No? To nie jest tak, że gra w słabym zespole, że sobie nie poradził. Natomiast prawda jest taka, że to Bruno Fernandes jest teraz lepszym piłkarzem. Bardzo wymierne skutki dla Manchesteru United, bo najlepszy strzelec zespołu, chyba nawet najlepszy asystent, kilkanaście już bramek. Także wysoka dyspozycja Portugalczyka. I szczerze trzeba powiedzieć, oddać mu, że jeśli fakty zostały, jeśli to jest fakt, to co, o czym mówią, że był znacznie gorszy od Piotra Zielińskiego, to trzeba powiedzieć, że zrobił bardzo duży postęp Portugalczyk w swojej grze. I szczerze, jak obserwowałem sobie różne skróty czy sytuacje boiskowe, patrząc na jego grę, obyśmy nie trafili na Portugalię na Mistrzostwach Europy, chyba że mielibyśmy zajść daleko. To już cholera, to już każdy może być. Ale żeby w 1/8 załóżmy nie trafić na Portugalczyków, nie? Bo wtedy będzie bardzo, bardzo ciężko. To już nie będzie tylko Cristiano Ronaldo. Wcześniej też nie był, nie? To ja tego nie trywializuję, ale to jest piłkarz w tym momencie, który bardzo idzie do przodu. Drugim piłkarzem jest Rashford, który się rozwija, który jest piłkarzem wszechstronnym. Ma prawie tyle samo bramek i tyle samo asyst. No, rozwija się Marcus Rashford. Często wymieniano te cztery talenty: Mbappé, Rashford, Dembele i jeszcze ktoś tam zawsze dochodził do tej trójki. Już nie będę teraz przytaczał konkretnych nazwisk, żeby się nie pogubić. Skoro nie wymieniłem teraz, to już trudno. I szczerze trzeba powiedzieć, że Mbappé rzeczywiście robi największą karierę, ale Rashford również się rozwija, w przeciwieństwie do Dembele, nie rozsypał się, idzie do przodu. No, tutaj też problem, nie? Bo za chwilę gramy mecz w marcu z Anglikami, a Rashford jest w formie. Ale jeśli miałem wskazać te dwa pozytywy, no to tutaj wskazuję. Też jest ciekawa na pewno młodzież Greenwood czy Wan Bissaka, chociaż to już nie aż tak młody chyba zawodnik. Musiałbym sprawdzić jeszcze. Tu się wstrzymam. Natomiast jeśli miałbym, nie wiem, stwierdzić, czy Manchester wygra ligę. Nie, moim zdaniem nie wygra w tym sezonie. Nie jest jeszcze gotowy na to, żeby wrócić do potęgi. W sensie, żeby stać się z powrotem hegemonem jakimś. Natomiast mam wrażenie, że są na dobrej drodze. Nie chcę, żeby to się, znaczy w sensie Jestem neutralny, mimo że ja w Premier League bardziej mówię, obserwuję Manchester City, to nie jestem fanatycznym kibicem, który tylko Lord Ciemności, który mówi, żeby inne kluby zdechły, tak? Crystal Palace do piachu, ten klub do piachu, ma być tylko jeden zespół. Nigdy nie byłem fanatykiem kibicowskim i wydaje mi się, że nawet na polskiej arenie nie jestem, chociaż kibicuję, żeby to Lech wygrywał tytuły, żeby Śląsk gdzieś się kręcił w okolicach tej czołówki, ale już mówię znowu odbiegając od tematu. Jakbym miał doradzać Manchesterowi, co by zrobić, żeby wrócić do tej potęgi, to na pewno bym z dwóch piłkarzy jeszcze czy trzech klasowych pozyskał. Pierwsza sprawa to jest środek obrony. Wydaje mi się, że Lindelof nie jest piłkarzem, który może się równać z tymi piłkarzami w obronie albo z tymi piłkarzami w ataku pojedynkując się, co mają w Liverpoolu czy w Manchesterze City. Wydaje mi się, że Lindelof jest tutaj słabym punktem. Że ktoś do Maguire'a powinien dojść. Wiem, że Maguire też ma swoje mankamenty, ale uważam go za lepszego obrońcę od tego, co wcześniej wymieniłem. I wiecie co skrzydło? I ktoś powie, no jak, Greenwood jest, jest Rashford, na ławce też są piłkarze, czego ty chcesz? A ja powiem, że jak spojrzymy na atak i na dziewiątkę Manchester United, to ja tam widzę Cavaniego i możliwość zagrania Martiala albo Rashforda. Ja bym jeszcze kogoś dokoptował. I w jaki sposób bym dokoptował do ofensywy? Że Rashford by częściej grał na napadzie, bo to urozmaici grę Manchester United. Zobaczmy, kto jest najlepszym strzelcem zespołu ewidentnie. Ofensywny pomocnik. Gdzieś tam jest Cavani w odwodzie. Czyli napastnicy, ktoś, kto gra na pozycji dziewiątki, nie spełnia do końca egzaminu, a Rashford jest piłkarzem wszechstronnym, mógłby podawać i strzelać. Gdyby sprowadzić jakiegoś super dryblera i podającego do zespołu United na lewe czy tam prawe skrzydło, na lewe bardziej, bo to Greenwood gra po prawej stronie, to uważam, że gra Manchester United mogłaby być urozmaicona. No i ściąganie młodych piłkarzy, którzy mogliby dać coś z ławki rezerwowych, też by się przydało, bo Manchester United ma 26 piłkarzy w kadrze, a moim zdaniem to jest za mało. To jest za mało, jak chcesz wygrywać wielkie tytuły na dłuższą metę. Może na jeden sukces cię stać, ale na więcej nie, bo za chwilę ktoś odejdzie, za chwilę będzie plaga kontuzji i będą problemy. Nie, ja mówię, ja myślę, że to jest wielka loteria, bo nie uważam, żeby Solskjaer był lepszym trenerem. Mówię, rzetelnie próbuję ocenić od Kloppa czy Guardioli, ale futbol i sport to jest coś, co się ciągle zmienia. To się może kiedyś zmienić. Może kiedyś Solskjaer prowadzi ten zespół do sukcesów. Nie powiem, że mu tego życzę, no bo z perspektywy kogoś, kto, mówię, bardziej woli tamtych trenerów, no to ciężko mi tak mówić, ale mówię, nie jestem taki, że życzę komuś źle i trzeba szczerze oddać Manchesterowi, że on się w jakiś tam sposób powoli odradza, ale moim zdaniem nie na tyle jeszcze, żeby zawalczyć o najwyższe cele. O mistrzostwo czy o Ligę Mistrzów. To tyle w tym odcinku.
No i do zobaczenia w następnych materiałach. Nie powiem, że one już niedługo, ale mam nadzieję, że w niedługim, że to nie będziecie czekać na to kilka miesięcy, tylko za kilka tygodni, może już na początku marca powołania Paulo Sousy, może wyniknie jakiś temat, nie wiem, coś się stanie, ktoś odpali z formą i będę o tym musiał opowiedzieć. Cześć, do zobaczenia.